Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzimy, rozpoczynamy misję e, Młodsza siostra. Co ta muzyka cały czas gra? To sobie kiedyś e, tam tepłem. Cały czas gra.
I found Nikki.
Dobra, mam nadzieję, że już będzie fajnie.
Finally.
Nie będzie szumów zbytnich.
And Damien doesn't know. Okay, just move carefully.
Ściszyłem trochę komputer, wyłączając wentylatory, czy wyłączając, zmniejszając obroty, ale nikt nie powiedział, że to będzie działać.
They'll have her guarded. I hope she's ready to move.
No ale to raczej chyba nie komputer. Różnicy raczej nie będzie. Po prostu sobie grę jeszcze ściszyłem i będzie porówno, można powiedzieć.
Now watch yourself in there. Says here the joint's hired fixers for private security.
Że będzie dobrze.
They tend to shoot first and ask questions never.
Mm. I D zbliżeniowy, spoko.
Yeah, I'll hack in under the radar. They'll never know I was there.
Niki. Niki. O kurde.
Nikki, it's me.
Aiden! Oh, where are you? There's men everywhere. The, the guard here, he just...
O, Niki. Ratujemy.
I don't know what happened.
Listen, I know.
Tak, to Niki. Tak o Lenę chodziło tam, co ja mówiłem w opisie.
I'm getting you out. I'm gonna stay on the phone, and I'm gonna walk you out.
No! They'll find me.
Nikki, there's a gun there. I want you to pick it up, just in case.
Oh, God. This is crazy. Aiden, I don't know guns. He's... I shot him.
<laughs> Jakie zdziwienie.
We gotta move. Listen to my voice.
I think I killed him.
Nikki, listen to me. We're gonna move now. I'm gonna guide you every step.
No bez jaj, że ja muszę ją prowadzić.
Now, go.
Kamerę dajcie mi, no.
He was still breathing. The guy I shot, I...
Keep alert.
Twój sojusznik jest w krytycznej sytuacji, wow. Dobra, czyli tak, yy, mamy tą kamerę. Ona jest tutaj.
He was still breathing. The guy I shot, I think he was still breathing. Should we maybe call nine one one?
Tam biegnij. Tutaj mogliśmy wysadzić go.
Q. Teraz tak, tu jest.
I haven't shot a gun since hunting with Dad.
Tu są dwie osoby.
That was, that was just stupid rabbits.
Tutaj mamy ją odprowadzić.
That's not normal.
Dobra, mam nadzieję, że tutaj ich to...
What if I killed him? I, I think I killed that guy. I, I didn't mean to. I just...
Może będzie skusił, o nie.
It just went off.
Dobra, ona jest tutaj. Tego by się przydało zajebać.
This is bullshit. I didn't sign up for this aggravation.
Tego można rozproszyć.
Did you see his face? He couldn't believe I shot him.
Dobra, górą się nie dało, już myślałem, że źle poszedłem.
He, he brought me blankets last night. I, we should go back.
Wiecie co, jak tutaj jesteśmy, to ja to zrobię tak.
I, we could still save him.
Nikki, listen to my voice.
Nie da się, dobra.
Right now, we're gonna get you out.
Yeah. Okay.
Zastrzelić go nie możesz?
Yeah.
Dobra, no ten co będzie robić? Czekajcie, ja tutaj muszę drogę ogarnąć. Tędy sobie nie wejdziemy, tamtędy jakoś tędy obejdziemy.
I don't understand how you can do this. This isn't a way to live. Is this what you do?
Kurde, jakbym wiedział jak on, no to tutaj będzie, tutaj jeszcze jeden jest, to, to nie tak.
You kill people? Aiden, that's not you.
Ale jakbym wiedział jak ona będzie tutaj szedła, to na przykład dajmy jej, żeby tu podeszła.
Is it?
Dobra, tutaj widzimy tego. Tam jest ten drugi. Żeby zakłócić komunikację.
Move it.
Here goes.
Dobra, tutaj mamy ją. To jest tak, dawaj tą kamerę. I jeszcze tą. I jeszcze tą. I jeszcze tą. <laughs> Hehe. Hu.
Go, quickly.
God, okay.
Dawaj, dawaj, dawaj szybko.
Let's go.
Teraz tak. Ten co będzie robić? Tędy jakoś przejdzie, nie?
Go, go. Stay low.
Okay, ready.
Okej. Winda, winda.
Okay, move.
Here I go.
Don't let her get away!
O kurde, no to żem ładnie zrobił.
Don't let her get away.
Niki zginęła, kurde, no. Dobra, wiem jak to zrobić, tylko tutaj nie mogą, nie może jej wykryć. Mm, dobra.
He was still breathing.
Biegnij, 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 no ej, C naciskam.
I think he was still breathing.
Dobra.
Should we maybe call nine one one?
Tam się chowaj.
Go that way.
Teraz tak, kamera, kamera ta. Dobra, ona tutaj już jest, tak, tutaj jest ten jeden. O kurde.
I haven't shot a gun since hunting with Dad. That was, that was just stupid rabbits.
To się ją zajebcie. Ode mnie.
Move ahead. Move.
Tego mogliśmy wysadzić, spoko. Ale dobra. Eee, tutaj wysadzić go jednak nie możemy. Tak, zakończ komunikację i teraz ruszaj.
He was still breathing. That guy I shot, I think he was still breathing.
I tam ruszaj.
Should we maybe call nine one one?
Dobra. Tam cicho bądź. Q. Dobra, nie ten klawisz. Teraz tak, tego mogliśmy
I haven't shot a gun since hunting with Dad.
się go pozbyć.
That was, that was just stupid rabbits.
Everyone check your gear.
Dobra, może go nie będziemy wysadzać jeszcze.
What if I killed him? I, I think I killed that guy. I, I didn't mean to.
Dobra, co zrobię teraz?
I just, it just went off.
Idę tutaj jeszcze. Ale tędy mogliśmy przejść, dobra. Teraz tak, tędy, tutaj.
Move.
I tutaj.
Did you see his face? He couldn't believe I shot him. He, he brought me blankets last night.
Dobra, powinno być dobrze.
I, we should go back.
Teraz tutaj by się przydało i tutaj.
I, we could still save him.
Dobra, idźcie stąd sobie.
Nikki, listen to my voice. Right now, we're gonna get you out.
Yeah. Okay. Yeah.
No idź, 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 idź.
Now, go.
All right.
Dobra.
I don't understand how you can do this. This isn't a way to live. Is this what you do?
Kurwa no.
Okay, ready. You kill people? Aiden, that's not you.
Don't let her get away.
Dobra, nie tak, nie tak na pewno.
Is it?
Jakbyś tam pobiegła szybko.
Don't let her get away.
Ale ja przecież mogę wyjść. Już nie żyjesz. Ty Niki się tam trzymaj.
Zaraz ich załatwimy. Oj. E, dobra, jednak musimy, musi się tam dostać. Normalnie.
He was still breathing.
Tutaj, tutaj, tutaj. Biegiem, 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 biegiem.
Guy I shot, I think he was still breathing.
Tutaj.
Should we maybe call nine one one?
Teraz tak, tam. Jeszcze mogła zastrzelić, ale no nie może. I teraz tak, ta kamera. I patrzymy, czy oni tutaj chodzą gdzieś, czy coś. Możemy zakłócić temu komunikację.
I haven't shot a gun since hunting with Dad. That was...
Widzicie? Jakbyśmy tych ulepszeń nie mieli, to byśmy tego nie mogli zrobić.
that was just stupid rabbits.
A tak, bez problemu.
Move it.
Możemy tutaj nawet przejść już. Ale no, tutaj już będzie problem.
What if I killed him? I, I think I killed that guy.
Tego możemy rozproszyć, więc to będzie rada.
I, I didn't mean to. I just...
Dobra. O kurde.
It just went off.
Go, quickly.
Dobra, przeskoczy. Dobra, jest dobrze. Teraz tak, ten idzie tutaj. Muszę to poogarniać.
Did you see his face?
Tamten nie można zobaczyć.
He couldn't believe I shot him. He, he brought me blankets last night.
Ukradł zwłoki z kostnicy? Co?
I, we should go back. I, we could still save him.
Sygnał Wi-Fi.
Nikki, listen to my voice.
Podkrada. Pewnie od sąsiada.
Right now, we're gonna get you out.
No dobra.
Yeah.
Snajper.
Okay.
Ruszaj.
Yeah.
Ruszaj. Druga kamera, druga kamera.
I don't understand how you can do this.
Don't let her get away.
O kurde, no to ładnie. Co? Wysadzili ją? Zobaczył go któryś ten gość, z, któryś z tych gości.
Move ahead.
A tamtędy nie dałoby się jakoś, no dałoby się, ale...
He was still breathing. The guy I shot, I think he was still breathing.
Ale... Tędy szybciej.
Should we maybe call nine one one?
Nie, bateria się nie regeneruje.
Okay, now. Go, go.
Jak tutaj skończymy z nimi.
Move.
Tamtędy nie wiem, czy by się nie dało przypadkiem przeskoczyć.
I haven't shot a gun since hunting with Dad. That was... that was just stupid rabbits.
Tędy chyba nie. Dobra, cicho tam. No dawaj, idź, idź szybciej.
What if I killed him? I, I think I killed that guy. I didn't mean to. I just... It just went off.
Mm, dobra, już.
Now, go.
Już, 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 już biegnij.
Okay, now. Go, go.
Dobra, biegnie. Ale ona się kurwa nie broni w ogóle.
Did you see his face? He couldn't believe I shot him.
Teraz tak, tam by się przydało dostać.
He, he brought me blankets last night.
E, wracaj, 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 wracaj.
I, we should go back. I, we could still save him.
Tutaj podejdź.
Nikki, listen to my voice.
Teraz tak. Możemy zakłócić komunikację.
Right now, we're gonna get you out.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nie mogliśmy ich wy... Nie no, jak nie uda mi się teraz, za
Move it.
Here I go.
chwilę, ja sobie wezmę po prostu.
Go, go. Stay low.
Zaprowadzę się w bezpieczne miejsce.
I don't understand how you can do this.
Tutaj nie możemy kurde nic zrobić.
This isn't a way to live.
Albo kamerę nie mamy.
Is this what you do? You kill people? Aiden, that's not you. Is it?
Move ahead.
All right.
Ej, już nie da się zakryć komunikację?
Fuck no. My gear's gonna blow.
Go, quickly.
God, okay. Let's go.
Just make a run for that car. Get in and drive. Don't look back.
Jedzie? Opuść. Okej.
All right. You're in the clear, but we need to get you and Jax out of town.
Jackson's okay?
Dobra, Niki
Oh, God, he said he said you were dead. He said he'd kill me.
jest bezpieczna.
Where's Jax? I need to see him now.
Ale teraz musimy się stąd wydostać sami.
He's safe with Yolanda. You're going there now. I'll meet you. Get Jax, stay low, and no phones. Don't even let him use his tablet until this is over.
Punkty zdolności dwa. Eee, co by to zainwestować? Jakoś tam no, no nie widzę, żeby coś było ciekawego. Tutaj chyba będę obezwładnienie tych pięć punktów. Właśnie sobie przed odcinkiem odblokowałem. Eee, wcześniej. Dobra, dawaj.
You think Nikki's safe? You think this is over?
It's over for Nikki, but not for you.
Not to spoil the plans, but company's on the way. Chicago police just got a big tip on the vigilante.
This all a game to you, Damien?
Oh, sure. It's just a game. I'm in it for the yucks. You've disappointed me, Aiden. We were partners. You blame me for what? Ambition?
I blame you for your greed.
Uh, I need to go. Your hypocrisy is stifling.
Dobra, dawać ten most. Dawać ten most w dół.
You think Nikki's safe? You think this is over?
Ej, ale on znowu dzwoni.
It's over for Nikki, but not for you.
To samo chce.
Not to spoil the plans, but company's on the way. Chicago police just got a big tip on the vigilante.
This all a game to you, Damien?
Patrzcie teraz.
Oh, sure.
Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
It's just a game.
Spróbuję. Teraz, teraz, teraz.
I'm in it for the yucks. You've disappointed me, Aiden.
Nie.
We were partners.
Dobra, wyjedźmy sobie stąd.
You blame me for what? Ambition?
I blame you for your greed.
Ej, co on odpierdala ten most?
Uh, I need to go. Your hypocrisy is stifling.
Dobra.
Drive safe, partner. The cops are hungry to catch you.
Wjeżdżamy. Teraz tak, włączamy z powrotem. I się bawimy.
Mm. Nie, nie zdążę. Boom.
I'm coming to
Sorry, że przerwałem. Ile my mamy? Mm, no, w miarę. Gdzie to będzie bliżej? Chyba autostradą tutaj będzie.
pick
Troszeczkę dalej jest, ale autostrada tutaj jest. E, chyba jest autostrada już nie pamiętam, ale na pewno no, lepsza droga, prostsza.
you guys up. Get your stuff together. I'm trying to pack light, only bring what you need.
Tylko auto trzeba.
Okay, we'll be ready when you get there.
Już tu auta były na pewno, tylko nie wiem, gdzie to było. Takie do wzięcia. Przestępstwo, mnie to nie obchodzi. O właśnie, tutaj jest takie autko. Teraz tak, zaznaczę sobie punkt. Tutaj mamy jakiś element do zebrania. Ale dobra, ciśniemy. Na ten punkt szybko jakieś, kurczę, siedemset lat już nawet osiemset miałem na początku. Ale... Ale to wolno auto, ale to wolne autko jest, nie. A, mówiłem, że autostrada tylko z, zjazd. Nie, no to chyba taka... Tam po prostu dalej ta autostrada prowadzi, nie? Bo to jest o ta, o. No, tutaj gdzieś, o tu o, chyba zmale, maleje. Nie, to tu byliśmy. Gdzieś leci tylko, o. No dobra, nie, nie, nie obchodzi mnie to.
The police need more information and access if these cyber terrorists, DedSec, are to be flushed out of hiding. We won't stop until we find them all.
That was Mayor Rushmore earlier.
Antyterroryści?
The mayor has granted law enforcement unprecedented access to C T O S databases to locate DedSec members, arrest them, and confiscate their equipment.
O proszę. Zaraz sobie posłuchamy, co oni tam mają do powiedzenia. E, minąłem sklep. Ale dobra, ja sobie do tego sklepu już wam pokażę jakiego.
No details on just what that C T O
Tutaj był sklep właśnie z składnikami e, wybuchowymi.
S information might entail.
Materiałami wybuchowymi, nie? I tam sobie kupię, po prostu wytworzę wszystko i jeszcze raz kupię. Wszystko. Duch. Duch przeszłości. Dobra, duchy przeszłości, zaraz zaczniemy misję. Widzimy postęp, już prawie koniec gry. Dobra, duchy przeszłości i misję akcept.
I worked so hard to keep Nikki shielded from everything, and now she's killed someone. Whole damn city's collapsing around us. I need to get her away, safe, before it's too late.
O proszę, będziemy ją wywozić.
Come on.
Yolanda said she's gonna call the police on you.
Get in the car, let's go.
Tell me you were set up. Tell me.
I found him. The man who hurt her. I know who it is.
What?
Nick, we're out of time. We need to go. Now.
No natychmiast mówił.
Come on.
Ale czy my tym słabym autem będziemy jechać? A, nie, jakieś szybsze.
Support requested at once. Suspect is on the run.
My się nie możemy po prostu dać złapać.
Jax, keep your head down, honey.
A high-powered patrol unit's been dispatched after the suspect.
Musimy uciec, tak? Teraz tak, gdzie my mamy dojechać? Mamy dojechać tutaj, tutaj. Hmm, teraz tak.
Aiden, those are the police.
I know.
Wh- why are we running from the police? They can help us.
No, they won't help us.
But why?
Because they're after me.
Yeah, but we can explain. We can tell them about Damien. I'll, I'll tell them everything that happened.
Nikki, listen. If we're caught, you don't say anything. Right now, I'm getting you two out of the city. You'll disappear and stay invisible. I'll take care of Damien.
Wpadłem tutaj.
No, you're not making any sense. We don't have anything to hide, do we?
Oj.
It's you, isn't it?
No zajebiście wpadłem tutaj, ale dobra, tutaj mamy wjazd chyba.
You're the vigilante.
It's complicated.
No tutaj mamy drzwi. Zostałeś wykryty, kurde, no dobra. Jednak nie mogę czegoś takiego odpierdolić, co przed chwilą zrobiłem. Więc tak, zaznaczę sobie drogę i będziemy poruszać się tak, żeby nam G P S e, akty-, e, no, aktywował się od razu, żeby było wiadomo, jak to trzeba zrobić.
Jax, keep your head down, honey.
Mam nadzieję, że na autostradzie nie będzie, bo jak na autostradzie... O kurde. Jak na autostradzie będą, to będziemy mieli przerąbane.
Aiden, those are the police.
We've got a high-powered patrol car in pursuit of
I know.
Why are we running from the police?
suspect.
They can help us.
Mam nadzieję, że tutaj będzie jakieś przejście.
No, they won't help us.
But why?
Nie ma.
Because they're after me.
Yeah, but we can explain. We can tell them about Damien. I'll, I'll tell them everything that happened.
Tędy przejdziemy?
Nikki, listen. If we're caught, you don't say anything. Right now, I'm getting you two out of the city.
Mam nadzieję, że tędy przejdziemy.
You'll disappear and stay invisible.
Nie, to jest ten parking. O ja...
I'll take care of Damien.
No, you're not making any sense.
O.
We don't have anything to hide, do we?
Dobra, ale tędy sobie może przejdziemy. Tak, tutaj są tutaj patrole policyjne.
It's you.
Nie, tędy nie możemy przyjechać. Musimy znaleźć jakieś mi-, ten, no miejsce, no. Tak, dobra, zaznaczamy sobie. Czego to się odznacza cały czas? Dobra. Teraz tak, do tyłu. Śmigłowiec jest jeszcze, no to ładnie.
Jax, keep your head down, honey.
Dobra, nie ma śmigłowca już. Więc tak, nawalamy.
Aiden, those are the police.
Hmm.
Be advised, a high-powered patrol car's been
I know.
Why are we running from the police?
dispatched after the suspect.
They can help us.
Dobra, cicho, już mówiłaś to.
No, they won't help us.
But why?
Jak ja tutaj gdzieś zginę, czy co?
Because they're after me.
Yeah, but we can explain. We can tell them about Damien. I'll, I'll tell them everything that happened.
Jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Nikki, listen.
Bo wiem, na czym to będzie polegać.
If we're caught, you don't say anything. Right now, I'm getting you two out of the city. You'll disappear and stay invisible. I'll take care of Damien.
No, you're not making any sense. We don't have anything to hide, do we?
O, prawie uderzyłem.
It's you.
No nie, no tutaj się nie dało tego zrobić. Kurwa no. I chyba jebło. Że taką misję dali, nie? Dobra, ale może na autostradę musimy teraz jechać. Teraz tak. Musimy jechać zgodnie z tym znacznikiem, bo zjebiemy misję.
Jax, keep your head down, honey.
Ja mam pewien pomysł, żeby zrobić. Kurwa, no to nam znowu zjebiemy. Dobra, jedziemy teraz prosto.
Be advised, a
Aiden!
No!
high-powered patrol car has been sent to his location.
Bez jaj! My się nie dostaniemy nigdy.
Copy that. Suspect on the run. Air units on the way.
No i teraz tak, może pojedziemy tędy sobie.
Jax, keep your head down, honey.
Tędy prosto. Teraz tak, rurociąg z parą.
Aiden, those are the police.
Copy that. A high-powered patrol unit
I know.
Dobra.
is en route to the suspect.
Why are we running from the police? They can help us.
Wygląda na to, że będzie dobrze nawet.
No, they won't help us.
Nie, jedzie, jedzie autostradą.
But why?
Because they're after me.
Yeah, but we can explain. We can tell them about Damien. I'll, I'll tell them everything that happened.
Dobra, blokada.
Nikki, listen. If we're caught, you don't say anything.
Blokada po raz drugi.
Right now, I'm getting you two out of the city. You'll disappear and stay invisible.
Nawet, nawet powiem wam.
I'll take care of Damien.
No, you're not making any sense. We don't have anything to hide, do we?
Jak się nie pojawi żadna policja przed nami, będzie spoko.
It's you, isn't it?
Dobra, to, to będzie dobre.
You're the vigilante.
No, pojawili się! Kurwa, no. Dobra, oni już wszystko powiedzieli. Więc zobaczymy się w kolejnym odcinku. Ja to sobie zgubię ich za chwileczkę. A więc na razie cześć, hej. I sobie za chwilę tutaj przejdę i jak tam będę blisko, to po prostu zacznę kolejny odcinek. Cześć.